Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć, dwudziesta czwarta niedziela zwykła. A to jest kolejny odcinek S O S Słowa o Słowie, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Pozdrawiam z dachu, z tarasu naszego domu zakonnego w Rzymie, domu generalnego, też przy Sanktuarium Matki Bożej Nieustającej Pomocy, gdzie teraz przez chwilę jestem. I chcę razem z Wami z tego miejsca zasłuchać się w Słowo Boże, nakarmić się tym Słowem Bożym na niedzielę. Dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii stawia nam bardzo ważne pytanie przez apostołów, co ludzie o Nim mówią, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. I to jest ważne pytanie, na które oczywiście bezbłędnie odpowiadają apostołowie, zasięgając ucha tu i ówdzie, może też i będąc dumni, że są uczniami kogoś, kto uważany jest za Eliasza, za Jeremiasza, za Jana Chrzciciela, za jednego z proroków. I to jest też ważne pytanie, że i my idziemy za Panem Bogiem, dlatego że ktoś nam o tym Panu Bogu powiedział, że zasłyszeliśmy, że zaciągnęliśmy gdzieś tam ucha, czy to w szkole, na religii, czy gdzieś w kościele, czy to babcia, czy to rodzice nam opowiedzieli o Panu Bogu, czy gdzieś usłyszeliśmy jakieś dobre świadectwo kogoś, kto się nawrócił. Czyli wiemy, kim Pan Bóg jest dla innych, kim Pan Bóg jest też w kościele, co mówią w kościele o Panu Bogu. To oczywiście jest ważne, to jest taka pierwsza warstwa. Ale potrzebujemy drugiej, drugiego kroku, drugiej warstwy, drugiego pytania, które Jezus dzisiaj zadaje apostołom i Tobie, mnie. A kim ja jestem dla Ciebie? A kim ja jestem dla Was? Piotr oczywiście bezbłędnie odpowiada, Ty jesteś Mesjasz, Ty jesteś Chrystus, Ty jesteś namaszczony, Ty jesteś tym, który daje nam zbawienie, który rzeczywiście jest jedynie Bogiem. Jesteśmy w Cezarei Filipowej, jesteśmy w miejscu, gdzie jest świątynia Boga Pan, Bożka. I patrzymy na to, że wszędzie są bożkowie, możemy sobie stworzyć różnych bożków, różne nasze wyobrażenia, wizje Pana Boga. Ale to są tylko bożkowie z gliny, z cementu, z drewna, ze złota, srebra. A tylko Ty jesteś prawdziwym Bogiem. I to pytanie, które dzisiaj Jezus zadaje apostołom, zadaje również nam, jest tym pytaniem, które warto, żeby się z nim dzisiaj spotkać tak odważnie. I nawet nie tyle powiedzieć Panu Jezusowi to, co wiem o Nim, co zasłyszałem, a to pytanie, kim, Panie Jezu, jesteś rzeczywiście dla mnie? Tak szczerze. Bez jakichś trafnych może pytań takich gotowców według jakiegoś klucza, ale takich właśnie rzeczywiście szczerych. I żeby może dojść do tego prawdziwego obrazu, potrzeba też tego kolejnego kroku, do którego zaprasza Jezus i który też jest trudny dla apostołów, bo widzimy dzisiaj Piotra, popatrzcie, na początku bezbłędnie mówi, ty jesteś Mesjasz. Strzela w dziesiątkę po prostu, bez podpowiedzi, bez, te, bez telefonu do przyjaciela, bez opinii publiczności.
A za chwilę, za moment, za kilka minut, kiedy Jezus mówi o krzyżu, mówi o cierpieniu, o śmierci, to bierze Jezusa na bok i go zaczyna upominać. I ten, który przed chwilą został nazwany, w tej Ewangelii to nie mamy, ale pozostali ewangeliści nam o tym piszą, że Jezus nazwał przy tej pierwszej odpowiedzi Piotra właśnie Piotrem, skałą, papieżem, który otrzymuje klucze, to za kilka chwil otrzymuje również od Jezusa ważne słowo. Ty jesteś szatan. Dlatego, że nie myślisz po Bożemu, ale po ludzku. Że myślisz o Bogu też bez cierpienia, myślisz o życiu bez cierpienia. A nie da się przeżyć życia, nie da się przejść przez życie bez cierpienia. Nie da się też wierzyć bez krzyża. A nawet takim bardzo ważnym momentem, oczyszczenia momentem jest cierpienie. Odkrycie Pana Boga, bo łatwo jest wierzyć wtedy, kiedy nam jest w życiu łatwo, kiedy jesteśmy wysłuchiwani, kiedy wszystko idzie po naszej myśli, po naszych modlitwach. A trudno, kiedy życie nie jest usłane płatkami róż. Kiedy życie nie tylko plata nam figle, ale stawia na naszej drodze mnóstwo krzyży, mnóstwo cierpienia i przeciwności. I potrzebujemy też takich momentów. Nie wolno nam takich momentów uciekać. Życie bez krzyża jest nie do uniesienia. Życie bez krzyża staje się piekłem. Tak. Dzisiaj świat przed tym ucieka, dlatego tyle salonów kosmetycznych, dlatego różnych takich miejsc, nawet to, co nam się wkradło i ja często powtarzam, często nawet czasem je <laughs> irytując, że kiedy mówimy zdrówko jest najważniejsze, jest w życiu coś ważniejszego. To jest wiara. To jest spotkanie Boga w swoim życiu. To jest coś bardzo ważnego i pięknego, czego w życiu potrzebujemy. A Pana Boga poznamy też przez krzyż, w krzyżu. Jestem tutaj w Rzymie, u swoich współbraci. Myślę, że warto wspomnieć świętego Alfonsa, założyciela redemptorystów, który kiedyś powiedział, że jeżeli nie pokochasz Chrystusa cierpiącego na krzyżu, to go nigdy nie pokochasz. Jak nie pokocham tego obrazu Jezusa na krzyżu, który pozwolił sobie na to, żeby być słabym, na to, żeby być przybitym, żeby być niemocnym, żeby się tak uniżyć, ogołocić, postawić na pośmiewisko. Jak jeżeli takiego Jezusa nie przyjmę, niemocnego, nie w monarchii, nie w kościele walczącym, ale słabego, to go nie pokocham nigdy, nie spotkam takiego Chrystusa. Bo pełny obraz Chrystusa, pełny obraz Pana Boga objawia się również na krzyżu. I nie w wielkich słowach, tak jak też to wczoraj przeżywaliśmy w święto Podwyższenia Krzyża Świętego, ale w takim uniżeniu, w słabości. Jezus o tym nam dzisiaj mówi. Tą zapowiedź tej słabości, tego uniżenia daje nam dzisiaj prorok Izajasz w tej trzeciej pieśni Słudze Jahwe, Sługi Bożego, którą słyszymy w pierwszym czytaniu. Być może też tą wiarę taką słabą, ogołocającą nasze różne wyobrażenia, jest ta postawa, o której nam mówi dzisiaj święty Jakub.
Wiara, która staje się tylko teoretyzowaniem, teoretyczną wiarą, wielomóstwem, staje się wiarą martwą. Wiara potrzebuje uczynków. I takich uczynków decyzji, też relacji wobec drugiego człowieka, traktowania drugiego człowieka. Jakub tutaj w tym jest perfekcjonistą, mówi, co z tego, że spotkasz ubogiego i powiesz mu, niech ci Pan Bóg błogosławi, niech cię odzieje, pomodlę się za ciebie, jak my to dzisiaj zwykło nam się mówić. Co z tego, jak sam mu nie okaże tego miłosierdzia? A może Pan Bóg właśnie porzuca mnie do Niego, żebym mu pokazał to miłosierdzie, żebym był tym człowiekiem, który to serce Boga mu okaże. Na tym objawia się nasza wiara. Będąc takim też słabym i będąc kimś takim, kto umie przyjąć też słabość innych ludzi, umie przyjąć też swoją słabość, słabość Pana Boga. Niech ta niedziela będzie takim czasem, żebyśmy sobie pochodzili z tymi pytaniami. Kim jest Jezus dla mnie? Kiedy Jezu, kim jest Jezus dla mnie, kiedy mi jest ciężko? Kim jest Jezus dla mnie, kiedy nie jest po mojej myśli? Kiedy może czuję, kiedy doświadczam, kiedy nic nie słyszę, kiedy nic nie czuję, kiedy może myślę, że Pan Bóg o mnie zapomniał. Kim On wtedy dla mnie jest? Na tą niedzielę przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć. Do zobaczenia jutro.